Przeszukałeś Fabiana?
No rzuciłem okiem, co ma po kieszeniach, żeby się nie zmarnowało.
Mówiąc wprost, okradasz trupy.
Mówiąc wprost, chuj ci do tego. Co, podatki będziesz mi naliczał? Poszł won, mutant!
Nie denerwuj mnie, bo zobaczysz krematorium od środka.
Tknij mnie, a zaraz zlecą się strażnicy i potną cię na paski. Zobaczysz.
Takiego gnojka jak ty nie będzie im się chciało ratować.
To są bystrzy chłopcy, bystrzejsi od ciebie. Wiedzą, że z Eustachem trzeba żyć w zgodzie. Bo każdy kiedyś umrze, a ode mnie zależy, gdzie skończy ciało. W grobie, krematorium, czy gdzie indziej.
Mów, co przy nim znalazłeś.
Tak, jak sobie życzycie. Drobiazgi. Pierścionek ze szklanym oczkiem, drobniaki i jakieś liści. No, patrz. No, dobry pergamin, cielęca skóra. Zetrę litery i sprzedam jak nówkę.
To ludzka skóra. Priscilla. Imię kolejnej ofiary. Gdybyś oddał ten list komu należy, może nic by jej nie było.
A mnie akurat obchodzi, co się stało jakiejś preszczyli. Mało to bab w mieście. Kurwa, za co?
Za całokształt.